Możesz wszystko. Cześć, jestem Diana i dzisiaj opowiem Ci o tym, że nie musisz już walczyć z tym, kim byłeś, byłaś. Zdjęcie, które widzisz, jest wymowne, więcej niż słowa. Stoję, a przy mojej głowie stoi ona, dorosła wersja mnie, która kiedyś była małą dziewczynką. Co widzisz, patrząc na to zdjęcie? Czy potrafisz usłyszeć ten głos, który przez lata nie chciałaś słuchać? Czy potrafisz spojrzeć w oczy sobie, tej małej, którą kiedyś zostawiłeś, zostawiłaś samą w ciemności i zobaczyć, jak dziś jest dorosła, silna, pewna siebie? Bo my wszyscy mamy w sobie tą, tę dwoistość. Część, która wie i czuje, i część, która idzie i działa. I dopiero gdy je połączymy, przestajemy być połową siebie. Ta dorosła wersja mnie, która kiedyś była małą dziewczynką, patrzy swoimi spokojnymi oczami pełnymi wiedzy, pełnymi doświadczeń, pełnymi prawdy, której wtedy nie potrafiłam udźwignąć. Słucham jej i nie słucham. Czasami udaję, że nie słyszę, a może po prostu uczę się przyjmować to, co mówi, w własnym tempie. Każda jej obecność przypomina mi, skąd przyszłam, przez co przeszłam i jak wiele z tego przekształciło się w moc. Jest twarda, niezłomna, a jej spokojna energia wibruje w moim sercu, w moim kręgosłupie, w miejscu, które kiedyś nosiło ból i lęk, a które dziś nosi świadomość. Z pozoru zwyczajnie.
Ta pierwsza, ja świadoma, ta, która przeszła drogę, upadki, wzloty, rozdarcia i powroty. Ta, która wie, która rozumie sens nie tylko wydarzeń, ale i ciszy między nimi, która nauczyła się odpuszczać, ufać, wstawać. Ta, która już nie potrzebuje dowodów, bo czuje prawdę w swoim sercu. I ta druga, ta, która kiedyś była małą, przestraszoną dziewczynką. Dziewczynką, której mówiłam: nie teraz, nie mów, nie płacz, nie pokazuj siebie. Dziewczynką, którą chciałam schować, zagłuszyć, udawać, że nie istnieje. A jednak ona przetrwała, urosła. Dziś patrzę na nią już nie małą, jest kobietą dojrzałą, piękną, mocną kobietą, która stała się pewna siebie właśnie dlatego, że kiedyś była bezbronna. Kobietą, która wzięła swój ból i przemieniła go w ogień, w siłę, w niewzruszoną pewność. Obie są we mnie. I obie mają rację. Obie niosą prawdę. Czasem ta świadoma mówi: zatrzymaj się, oddychaj, nic nie musisz. W tym miejscu, tu i teraz masz wszystko. A ta druga, pewna siebie, odważna, dodaje: idź, nie czekaj, świat jest twój, możesz wszystko. I dzisiaj rozumiem, że te dwa głosy, które przez lata walczyły w mojej głowie, dziś się dopełniają. Nie ma już sprzeczności, jest pełnia. Świadomość daje mi spokój, a odwaga daje mi ruch. Jedno bez drugiego nie ma sensu. Razem tworzą całość, której nic nie jest w stanie zatrzymać. Powiedz mi, ile jeszcze razy uciekniesz od swojego wewnętrznego głosu? Ile jeszcze razy będziesz udawać, że nie słyszysz? Ile jeszcze razy spojrzysz w bok, zamiast spojrzeć w siebie? Widzisz, ja też przez lata udawałam. Udawałam, że nie słyszę.
Pamiętam siebie sprzed lat, jak próbowałam uciszyć każdy szept, każde wołanie mojego wnętrza. A jednak ta część mnie, którą spychałam, przetrwała. I teraz stojąc obok mnie mówi spokojnie: widzisz? Nie musiałaś mnie tłumić. Ja byłam twoją siłą, twoją odwagą. Ty po prostu nie byłaś jeszcze gotowa, by mnie zobaczyć. To boli, ale też wyzwala. Bo w tej chwili czuję, że wszystko, co było, nie wydarzyło się przeciwko mnie, ale dla mnie. Każde nie chcę słyszeć uczyło mnie odwagi. Każde udaję, że nie słyszę, dawało mi czas. A każda cisza przygotowywała mnie na moment, na ten moment, na spotkanie. I wiesz co? Teraz mogę powiedzieć, nie jestem sama. Nigdy nie byłam. Mam w sobie tę, która wie i tę, która wierzy. Mam w sobie spokój świadomości i ogień odwagi. I właśnie dlatego mogę wszystko. Teraz rozumiem, że życie nie jest po to, żeby wybierać jedną część siebie i resztę zostawiać w cieniu. Życie jest po to, by zjednoczyć wszystko, co, co we mnie jest. Świadomą, dojrzałą, spokojną i tę, która dorastała w bólu, pewną siebie, silną, nieustępliwą. Kiedy patrzę w oczy jednej i drugiej, widzę całość. Widzę siebie taką, jaką zawsze miałam być, kompletną. Już nie brakuje kawałków. Już nie ma wewnętrznej wojny. Jestem ja i ja. I razem tworzymy coś, czego nie da się zatrzymać. To jest moment, w którym można odetchnąć i powiedzieć tak, to ja cała, mocna, świadoma, odważna. I wtedy dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz patrzeć na życie jak na walkę. Przestajesz widzieć świat jak pole bitwy. Widzisz go jako przestrzeń. Przestrzeń, w której możesz tańczyć, tworzyć, doświadczać, kochać, wzrastać.
Przestrzeń, która zawsze czekała, aż będziesz gotowa. Bo teraz już wie. A teraz pytanie do ciebie, czy ty też czasem słyszysz w sobie dwa głosy? Ten cichy, który przypomina ci, kim naprawdę jesteś, i ten głośny, który pcha cię do działania. Który z nich częściej uciszasz? Którego boisz się posłuchać? Może przez lata udawałaś, że nie słyszysz. Może zakładałaś maski, żeby tylko nie musieć spojrzeć w oczy temu, co w tobie ciche, kruche, prawdziwe. Może uciszałaś w sobie tę część, która najbardziej cię potrzebowała. Ale prawda jest taka, ona nigdy nie zniknęła. Czekała, dojrzewała. I dziś wciąż może stanąć obok ciebie, dorosła, silna, pewna siebie, żeby razem z tobą tworzyć życie, jakiego naprawdę pragniesz. A ty, kiedy w końcu spojrzysz w oczy swojemu wewnętrznemu dziecku, które dziś już jest dorosłe? Kiedy dasz sobie prawo, by usłyszeć wszystko, co chciałaś uciszyć? Kiedy pozwolisz, by w tobie połączyły się dwie siły, spokój i odwaga? Bo uwierz mi, dopiero wtedy odkryjesz, że możesz wszystko. I nie dlatego, że świat nagle stanie się łatwy, ale dlatego, że przestaniesz być połową siebie, staniesz się całością. I wtedy rodzi się życie, które jest większe, mocniejsze, piękniejsze niż wszystko, co kiedykolwiek znałaś, znałeś. I z tym cię zostawiam do przemyślenia. Miej cudowny czas.